Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. i dzisiaj ponownie nagrywam filmik z Robertem.
Robertem.
Moi drodzy, ponownie case z blaster boxami z Ekstraklasy, seria druga. Otwieraliśmy już jeden, bardzo fajne trafy. Ponownie 6 boxów już tutaj przygotowałem, otworzyłem, mamy je wyciągnięte. Także przesuniemy sobie na boczek, bierzemy po kolei pierwszy, będziemy tutaj sobie ustawiać później w trakcie karty najlepsze. No i polujemy oczywiście na jak największe hity. Ja osobiście nadal szukam Cabaja, Story of Glory. W pierwszym case'ie padły dwie karty, ale niestety nie Cabaj, tylko Mila i to tam był jeszcze Robert? I Trałka. Także liczę, że wpadnie coś, że mogę zakończyć tą kolekcję, bo tylko jedna karta mi brakuje do kompletu. Cabaj na karcie Story of Glory. Jeżeli ktoś z Was miałby, to dajcie znać, jeżeli dzisiaj nie uda się trafić tutaj. No i zaczynamy. Małachowski, Piasecki, Leandro, Kupisz, Pestka. Pierwsza karta specjalna Bartłomiej Wdowik, Goal Explosion, Defense Fortress Bartosz Kopacz i do 250 Zech. Malamis, Bartosz, Konstantyn, Wagner, Glik, Żukowski, Goal Explosion Rafał Wolski i Mesanowicz do 50. Luizao, Stępień, Głowacki, Burch, Woźniak, Goal Explosion Dani Ramirez, Nation Treasure Kakabadze i do 250 Burak Ins. Ławniczak, Nascimento, Eselnik, Mokwa, Pokorny, Madejski, Defense Fortress, Ariel Mosur, Nation Treasure i do 250 Antoni Klimek. Dwie saszetki, więc gdzieś tutaj musi być hit. Tego, o, tutaj będzie.
tego boksa. Ibiza, Skovgaard, Baranowski, Strzeboński, Dagerstal, Kaput, Morishita limit do 250 i co tutaj jest? Patryk Makuch i to będzie autograf. Level second 28 na 139 Cracovia. Robert tutaj zaraz ustawi i mamy pierwszy hit. Ostatnia saszetka z tego boksa. Kidricz, Trejo, Czerwiński, Podstawski. O, pięknie, będzie tam Story of Glory. Bartosz Salamon, Semedo, no i będzie Cabaj, czy nie będzie? Nie, Robert Dymkowski. Ajajaj. Mamy Dymkowskiego Story of Glory. I ostatnia karta tutaj do 250 Poczobut. Box numer 2. O, i tutaj jest gruba saszetka. I druga też. Czyli jedna będzie przekładka, a w drugiej będzie hit. Więc najpierw otworzymy sobie te pozostałe. Mamy Juricza, Lowo, Lukoszek, Paluszek, Elitim, Diaz, Goal Explosion Pululu i Yuri Ribeiro do 50. Hofmeister, Kapuadi, Knap, Mezrani, Schwarz, Goal Explosion Naranjo, Defense Fortress Pankow i Blaž Kramer do 250. Tom Hateley, Wróblewski, Kostadinow, Skrzypczak, Rundic, Szur, Joker Krykun i Luizao do 250. Foszmańczyk, Ulwesztat, Drachal, Paszkowski, Letniowski, Jakub Czerwiński, Defense Fortress, Kelman, Nation Treasure i Malarczyk do 250. No i zostały dwie saszetki grube, więc najpierw będzie ta z hitem.
Felix, Klebaniuk, Kwiecień, Tiru, Majchrzak, Balua, Kwekweskiri do 250 i będzie koszulka 66 na 95. Bartosz Wdowik, no też bardzo fajna. Mamy tutaj jakieś napisy. Rtonowo. Jakieś napisy tutaj są. Nie wiem, czy odczytacie, czy nie. W każdym bądź razie Jagiellonia, Bartłomiej Wdowik. No i tu, tak jak przypuszczałem, będzie karta Minigames. Mysanowicz, Mrozek, Hoticz, Matuszewski, Sokołowski, Goal Explosion Swędrowski, Merilotto, Nation Treasure, Ławniczak do 250 i Minigames. Chyba Włochy tutaj są. Taka koszulka, tak, to jest Roberto Baggio. Nie wiem, czy kojarzycie, ale tak wygląda jak Roberto Baggio. Ok, mamy dwa boksy za nami, lecimy z trzecim. Tutaj nie widać, żeby jakaś była grubsza saszetka. Ustawiamy tutaj kolejne miejsce, robimy na kolejne i lecimy. No i od razu mamy hit. Wuskowicz, Zech, Balicz, Śmiglewski, Zylla, Musiolik, Haliti do 250 i co tutaj jest? Będzie limit. Mateusz Wdowiak, Goal Explosion do 95, tak jak wcześniejsze. Guamba, Kirejczyk, Santos, Morishita, o tu będzie znowu Story of Glory. Hansen, Krzyżak, módlcie się, żeby był Cabaj. Nie, no nie wierzę. Mila po raz drugi, bo ostatnio też wpadł Mila, Story of Glory. No ale jeszcze są 3 boksy, więc może jeszcze będzie jakaś karta Story of Glory. Kirkeskow, Czyżycki, Bartkowski, Siplak, Nono, Paryzek, Defense Fortress Zech, Kajetan Schmidt, Nation Treasure i Szala do 250. I Robert się już tutaj cieszy, bo Górnik Zabrze. <laughs> Fan Górnika siedzi ze mną. Mamy Barata, następnie Kączkowski, Paszeko, Gulen, Gurgul, Goal Explosion Gorgon, Nation Treasure Papa Nicolau i Woźniak do 250. Ile razy byłeś, Robert, na meczu, gdzie grał Podolski?
Ciężko to powiedzieć, bo
Ale jesteś często na meczu Górnika.
na większości.
Bartolewski, Berggren, Buchalik, Borges, Sorescu, Ins, Goal Explosion Wdowiak i Limit Buleca do 50. I ostatnia saszetka z tego boksa. Posiadała Mata, Szechu, Kojoczaru, Przyborek, Goal Explosion Remakel, Bogdan Racowitan Defense Fortress i Kobylak do 250. Czwarty boks. Mamy wszystkie cienkie, czyli może być autograf. Mamy Tkacz, Cestor, Yuri Ribeiro, Prikryl, Cichocki, Munoz i kogo mamy na Jokerze? Stipe Juric i Śmiglewski do 250.
Eppel, Bąkowski, Kruk, Lorenz, Otieno, Goal Explosion Koulouris, Defense Fortress Gita. No i mamy Musiolika z Górnika do 250, więc Robert sobie na pewno tutaj go też zaraz włoży do saszetki. Diodis, Durmisi, Stolarski, Szymański, Błanik, Goal Explosion Pawłowski, Walkwist, Nation Treasure i Paluszek do 250. Lisowski, Barczak, Rózga, Holoubek, Celaka, Leandro, Goal Explosion Jordi Sanchez i Dagerstal do 50 Lech. Gdzie mamy hit? Teraz chyba będzie. Haliti, Kerk, Szcześniak, Arndt, Stipica, Borowski, Żyro do 250 i mamy ponownie case hit Maciej Żurawski na Jokerze do 95. I ostatnia saszetka z tego boksa. Przybyłko, Ciganix, Firlej, Jean Carlos, Munoz, Łukasz Bejger, Defense Fortress. Z Japonii mamy Morishite, Nation Treasure i Pieprzyca do 250. Przedostatni boks. Fajnie się otwiera, ale już się kończą boksy i czy będzie jeszcze coś konkretnego? No i przede wszystkim, czy będzie Cabaj? Mamy grubą saszetkę, czy nie? Nie, wszystkie cienkie. I w pierwszej saszetce mamy Klimka, Naranjo, Żyro, Pingot, Stec, Goal Explosion Zwoliński, Nation Treasure Dziczek i Stipica do 250.
Smoliński, Rondic, Gorgon, Donis, Buletsa, Defense Fortress Leszczyński, Guilajmier Nation Treasure i Gorgon do 250. Jeboa, Szymański, Snopczyński, Łukasik, Pankow, Goal Explosion Virgil Gita, Milic Defense Fortress i Przybyłko do 250. Saczek, Koj, Mamadow, Grobelny, Hoskonen, Marczuk, Goal Explosion Ishak i Chładun do 50 z Legii. Czy teraz będzie hit, czy w ostatniej saszetce? Chyba w ostatniej, chociaż nie, to był hit. Więc teraz już chyba nie będzie nic. Kopczyński, Tutyskinas, Wlkanowa, Sobiech, Pik, Hinokio, Adrian Dalmau, Joker i Tkacz do 250 Widzew.
Jeszcze tu będzie hit.
Będzie jeszcze?
Bo tu nie było jeszcze tej
A nie była ta?
Z tego, nie?
Aha. A no, racja. Teraz jest hit w tej saszetce. Crnacz, Kozak, Szala, Walski, Douglas, Malarczyk, Wróblewski do 250. I kto tu jest? No proszę, Kamil Grosicki, limit do 95. Bardzo fajnie nasz reprezentant wpadł. I ostatni boksik. Mamy jakąś grubą? Nie. Czyli będzie raczej autograf. Krzywański, Dadok, Kiełb, Zieliński, Kirkeskow, Goal Explosion Kajetan Schmidt, Nation Treasure Kłódka i Szymański do 250.
Janża, Racowitan, Jodłowski, Macenko, Śliwa, Forenc, Goal Explosion Lejwa i do 50 saczek. Tu będzie hit. Tomalski, Pieprzyca, Hładun, Amejaw, Mustaficz, Moneta, Baranowski do 250. I kto tu jest? John Yeboah, sygnatura level 1, 17 na 169. Tu gdzieś oprzyj albo połóż, no. I co dalej? Strzałek, Zych, Huk, Cebula, Kapralik, Defense Fortress Zator, Kowacewicz, Nation Treasure i Sorescu do 250. No chyba już nie będzie Story of Glory. Stojinowicz, Mróz, Szromnik, Bzdyl, Jaunzems, Szczepański, Joker Maciej Żurawski i Paszkowski do 250. I ostatnia saszetka dzisiaj, moi kochani, na odcinku. Pajnowski, Golizadeh, Urbański, Milosz, Wolsztyński, Goal Explosion Maciej Żurawski, Augustyniak, Defense Fortress i Leandro do 250. Czyli moi kochani, już wiemy mniej więcej, jak to wygląda. W takim case'ie z blaster boxami wpadają po dwie karty Story of Glory. Ostatnio mieliśmy też dwie. Wpadł Mila i Trałka. Teraz wpadł Dymkowski i Mila. Też mieliśmy dwie karty limitowane do 95 Goal Explosion. Tak samo teraz. Też był jeden Joker limitowany do 95. Teraz mamy Żurawskiego. Również były dwie sygnatury, tak jak teraz, Yeboah i Makuch. I była też jedna karta z koszulką Game Jersey, wpadł Wdowik. Także można przewidywać, że kupując takiego case'a trafimy taki rodzaj kart. Jedną koszulkę, dwa autografy, jednego jokera limitowanego, dwie karty Goal Explosion limitowane i dwie karty Story of Glory. Także to dla Was taka informacja. My z Robertem się żegnamy. Dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy. Cześć Wam.
Cześć.